Organizatorem spotkania promującego książkę Galicjanie i Serbowie było Stowarzyszenie Ludzi Ciekawego Życia, działające przy Karkonoskim Sejmiku Osób Niepełnosprawnych. Celem organizacji jest aktywizacja osób niepełnosprawnych poprzez m.in. spotkania z osobami, których historia jest warta opowiedzenia.
Janek Bujak, zresztą mój osobisty znajomy od wielu, wielu lat, jest mieszkańcem Jeleniej Góry, a w końcu cała armia Jeleniogórzan nie pisze książek. Jest jednym z nielicznych i trzeba przyznać, że podjął się, moim zdaniem, bardzo ambitnego dzieła. Dotknął swoich korzeni. Janek urodził się przecież w Prnjavorze na terenie Bośni.
Książka Jana Bujaka jest pierwszą częścią sagi grupy Polaków, którzy w XIX wieku emigrowali ze swoich rodzinnych stron w Małopolsce do Bośni, gdzie pozostali do końca II wojny światowej. Autor opisuje losy własnej rodziny i najbliższych znajomych.
Nie jestem historykiem i humanistą, ale w serduszku gdzieś tam zawsze ta myśl była, aby te niezwykłe losy Polaków opisać. Obecne czasy z Unii Europejskiej, bo tak to można określić, są bardzo ważne, a nie możemy zapominać o swoich korzeniach. A bardzo mało się obecnie mówi o polskości, o tym naszych losach.
Praca nad książką trwała 3 lata i jak mówi sam autor, do jej napisania skłoniła go chęć wskazania znaczenia wiary, tradycji i patriotyzmu dla żyjących w tamtym okresie rodaków. Jan Bujak ma nadzieję, że jego praca będzie początkiem działań zmierzających do odkrycia kolejnych kart historii.
Niezwykłe losy naszych przodków zostają utracone, jeśli nie spiszemy tego, nie zbierzemy źródłowych materiałów, dokumentów, to z czasem nasze dzieci nie bardzo o tym będą wiedzieć. Bo w obecnym szkolnictwie jest tak duża pogoń i tak dużo wiedzy, że o tych naszych losach się zapomina.
Książka ukazała się drukiem dzięki wydawnictwu Adrem i dostępna jest w dziale informacyjno-bibliograficznym Książnicy Karkonoskiej.